No i przyszła pora na rozstanie się z Seacikiem po 11 miesiącach. Jutro cesja. Nie wiem, czy zauważyliście różnicę w moim garażu. Tam jeszcze ta szafka jest do wywalenia. Zostaje tylko to pudło w samym narożniku. Ale zrobiłem tutaj gruntowny remanent, porządki, sprzątanie, także mój garaż nagle stał się dużym boksem. Jedynym problemem jest właśnie ta brama, to ustrojstwo, które i tak nigdy nie zamykam, tego żelastwa. I ja muszę ją wychrzanić, bo mnie tak wkurza, wpienia mnie do tego stopnia, że będę miał bardzo duży samochód teraz. I dowiecie się <laughs> jaki, jak go odbiorę, wam zaprezentuję. Także muszę się jej pozbyć. Żeby się pozbyć, muszę zamówić człowieka ze sprzętem, bo trzeba to po prostu wyciąć. Jest ona wspawana tutaj, trzeba wyciąć to żelastwo. Ona ma około 2,40 wysokości, 2,30, 2,40 i około 2,40 szerokości. Jak ją wytnę, to zyskam na szerokość, tutaj ten parametr, to jest przynajmniej, bo liczy się od tego, tutaj jest konstrukcyjnie słów, więc nie mogę, to jest przynajmniej 8 cm od tego miejsca do tego wspornika. Także przynajmniej 16 cm zyskam na szerokość, a już tłumaczyłem Wam na wielu filmach, dlaczego lubię wjeżdżać przodem, a nie tyłem. Dostęp do bagażnika, łatwość ładowania dzieci, układ ściany w garażu, że tutaj mam ścianę, po prostu siatkę mam tuż przy wjeździe, a tutaj mam jeszcze przynajmniej 70 cm od tego miejsca w tamtą stronę. I tam jako kierowca zdecydowanie łatwiej się wysiada, wjeżdżając przodem tak, tak, tak. Wtedy mam po prostu lepsze wyjście z samochodu niż wjeżdżając tyłem w ten sposób. Wtedy tyłem manewrowując, wjeżdżając przez tą bramę, zawsze jestem tutaj przytulony tą stroną bardziej. Szczególnie jak samochód jest szeroki i muszę tam kręcić, manewrować. No nie jest to wygodne, szczególnie że ta uliczka nędzna ma raptem od ściany do ściany 5,39, bodajże, bo jak sprawdzałem 5,39, 5,38. Także niespełna 5,5 metra jest na długość, chyba 5,30 właśnie 9, tak jak mówię. I jest tragicznie mało miejsca, no tragicznie mało miejsca, bo jak samochód ma około 5 metrów, to jest słabo. Dlatego tak to wygląda. No i ostatnie ujęcia przygotowanego już do oddania Seata Leona Cupra ST. Chcę Wam pokazać, jak zapakowałem opony, bo 235 to jest jednak szeroki kapeć i 4 nie chciałem mi tu za Chiny wejść, ale zmieściły się 3. Tu jest półeczka, wyłożyłem wszystko taką folią gąbkową, bo wszystko jest odkurzone. W foliach oczywiście, w workach są opony, więc nie powinno się zabrudzić. Tutaj chcę Wam jeszcze pokazać. No jest syfiasta pogoda, także jazda do myjni jest po prostu bez sensu, bo człowiek, który ode mnie odbiera, zrobi zaraz kilkaset kilometrów po Polsce. Tu jest czwarta opona, ale nie po to teraz nagrywam ten filmik tutaj na podjeździe. Po to, żeby Wam sprawdzić poziom oleju, bo niektórzy z Was <laughs> ciągle dogryzają, ciągle docinają, ile już oleju zeżarł, ile już wychlał oleju. No to zaraz Wam powiem, rury też troszkę przeczyściłem, żeby nie były przybrudzone. Idziemy teraz do przodu i zobaczymy, ile mam wypił oleju. Otwieramy Maskę tutaj już to <laughs> białe tam przybrudzenie, co było na filmie przed sprzedażą, przed oddaniem, już doczyściłem, także samochodzik jest czyściutki. O ile można nazwać samochodem czystym w taką pogodę, cały czas pada, jest to obleśna pogoda, ale widzicie, że raczej brudny nie jest. Co najważniejsze, w środku jest czysty, a każdy sobie może go umyć. Oj, teraz właśnie ten problem, matko. No i widzicie, muszę trzymać jedną ręką, tutaj trzymam jedną ręką, muszę ten wspornik zamocować, także poczekajcie. Wspornik już, pałąk już zamocowany, tu jest takie miejsce taśmą zaznaczone, żeby wiadomo było, że nie tutaj na przykład, to nie tu, tylko tu. No i sprawdzimy teraz poziom oleju na bagnecie. Wyciągam i zobaczymy. Wszystko gorące jak jasny pierun. Dobra, wycieramy. Silnik jest ciepły, ale już stoi kilka minut, więc tutaj nikt nie powinien mi zarzucać, że błędny pomiar jest. Stoimy na płaskiej nawierzchni, nie ma ani pod górę, ani z górki, także jest prawidłowo. No i sprawdźmy, może jakiś centymetr jest pochyły, ale to nie ma znaczenia. No i sprawdzamy. Ledwo co jest oleju? Zobaczcie. 5,5 tysiąca ostrej jazdy. Mam nadzieję, że to widać. Czekajcie, jeszcze wam pokażę tutaj. Widać, gdzie się błyszczy, gdzie się nie błyszczy? Jest idealna ilość oleju. Nic nie ubyło tak, żeby się martwić. Po prostu w silniku, który ma 2 litry, jest doładowany, ma ponad 300 koni, jak się wykorzystuje tą moc regularnie, nie ma opcji, żeby ten silnik troszeczkę oleju nie wciągał. Nie ma takiej opcji. To jest wszystko w normie. Oczywiście nie mówimy o normie, jeśli na przykład wciągany jest litr oleju na 1000 czy na 2000 km. O, jaka wiewióreczka tutaj sobie <laughs> kica. Także wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze. Mam nadzieję, że tym uspokoiłem wszystkich hejterów, że TSI powinno mi. Gdyby to było dawne TSI, to początkowe, z początkowej fazy, to po takim dystansie, po układaniu, jak to wy mówicie, docieraniu silnika, powinno być już, no, nie za wesoło na bagnecie. A oczywiście nie dolewałem nic, a nic oleju. 5,5 tysiąca od wyjazdu z fabryki w 11 miesięcy. I oleju jest w porządku. Tyle.
Pamiątkowe ujęcie na koniec trasy. Za 500 metrów oddajemy Seata nowemu właścicielowi i będzie szczęśliwy na pewno z tego powodu, bo samochód jest za te pieniądze, szczególnie w cesji ode mnie, nie nówka, tylko tańsza cesja, która wychodzi go dużo atrakcyjniej cenowo, no to myślę, że to będzie najfajniejszy samochód życia tego człowieka i tego mu życzę, bo mój był, mimo tego, że miałem wcześniej Merca przez 22 miesiące, to biorąc pod uwagę wszystkie plusy i minusy, wiadomo, no to wszystko te plastiki to się nie umywają do wykończenia Mercedesa, ale to ta przyjemność z jazdy, którą daje ten samochód, jest na tyle duża, że nawet z tymi plastikami to jest mój ulubiony samochód jak na razie. I myślę, że samochód, który teraz wybrałem, będzie zdecydowanie numerem 1, ale to przekonamy się najwcześniej za 2 tygodnie. To tyle i na razie.
Ostatnie ujęcie Seata. Jesteśmy w siedzibie Seata Carset. Zaraz wam pokażę. Ręczny zaciągnięty. Od startu dzisiaj po 37 km 10 litrów spalania na 100 km oddaję samochód szczęśliwemu nowemu nabywcy z zasięgiem 160 km, a jak wyjedzie w trasę, to mu ten zasięg wzrośnie spokojnie do 200 kilkudziesięciu. Oczywiście wyłączamy, tak jest, i zobaczymy, jak samochód wygląda na zewnątrz. No pogoda jest tak okropna, że nie wygląda za ładnie, ale na szczęście w tym kolorze zawsze się broni. To tyle, moi mili, koniec przygody z Cuprą. Może jeszcze coś dogram, jak będzie odjeżdżał nowy szczęśliwy właściciel. I tyle. Trzymajcie się. No i ostatni widok Seata. Pan tutaj właśnie odjeżdża, nowy właściciel, a ja jestem w moim banku. Przyjechałem, znaczy pan mnie podrzucił pod bank, żebym wpłacił zaliczkę, znaczy tą cesję, którą dostałem na ten samochód odstępne w cesji. No i tyle. I to by było na tyle, jeśli chodzi o relację z Cupra Vlogu. Coś tam jeszcze na pewno wrzucę, co mi pozostało na dysku po testach tego autka.
To teraz, żeby ci mandatu nie wlepił.